Hej! Jak już sami zauważyliście po tytule, wyciekły zestawy z czternastego sezonu LEGO Ninjago. Ja się tego nie spodziewałem, a wy? E, tego. Zestawy nie są za rewelacyjne, e, ale nie są najgorsze. Tak. E, tylko jedyne, co mnie boli w tym, to że niestety e, z tych zestawów wynika, że Lloyd będzie miał i smoka, i jakiegoś ścigacz, jaki, jakiś dżunglowy ścigacz. No Kai będzie miał tylko tego. Kai będzie miał no łódkę tego. Nia będzie od ka- jakimś kawałkiem latać od ścigacza Lloyda, a Zane będzie no, na takiej malutkiej maszynie. No to mnie naprawdę, no tylko zaledwie cztery zestawy. Wiedzieliśmy o tym, ale to jednak no nie tego się spodziewałem. Tak? Nie tego. Mm, po prostu no taka jakby mała masakra. Mm, ale co ja będę mówił? Zobaczmy zestawy. Pierwszy to Smok Lloyda. Jak sami tutaj zauważyliście, na czerwono zaznaczyłem tutaj tą minifigurkę, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale ta minifigurka ma jakby dwie głowy? Wydaje mi się, że to wygląda jak dwie głowy. Ale dobra, no. E, tutaj mamy te, ten mały pojazd Zane'a. Mm, tutaj mamy Zwola w masce. A ten smok, no to podobają mi się na przykład te pazury, bo widać, że tutaj się postarali. Ten ogon ma fajny, ale ta głowa, mm, to mi się naprawdę nie podoba. Naprawdę te rogi takie, no niefajne. Powiem tak, ten zestaw raczej nie znajdzie się w mojej kolekcji. Dżunglowy ścigacz Lloyda. No i jak tutaj sami widzicie, najprawdopodobniej Nia będzie latać na, na jakimś kawałku ścigacza Lloyda. Ten zestaw też taki mało, można powiedzieć, taki, taki też średni. No, te kolce ma takie, no, nie za fajne, muszę to powiedzieć. A ogólnie ten zestawik wydaje mi się mały, a więc obawiam się, że to będzie taki no pięćdziesiąt czterdzieści złotych. Może coś takiego jak dżunglowy ścigacz Lloyda z Legacy. Tak, może być coś w tym stylu, tylko że jeszcze Nia dodana i ta no, minifigurka. Ten może kupię, bo wydaje mi się trochę lepszy od smoka. Jeszcze się zastanowię.
No. No i powiem tak, ten na pewno kupię. Jak już sami widzieliście, tamte poprzednie dwa zestawy to były bardziej z dżungli. Tutaj już wreszcie mamy wodę. Wyspę mamy, tak. I ten zestaw to jest najlepszy z tych wszystkich. Muszę to powiedzieć, najlepszy jest. A dlaczego? Już mówię. Yy, nie dość, że ma yy, taką konstrukcję. Tutaj widzicie jakąś taką, yy, jak to można powiedzieć, to jakby twarz była smoka, te zęby, tak to wszystko. I tutaj zaznaczyłem na czerwono. Pierwszy na czerwono to wydaje mi się, że to jest jakiś ich król tych nowych złoczyńców, bo ma jakieś berło, albo jest im widać, że on różni się od innych, tak? Że ma tą koronę czy coś w tym stylu, a więc to raczej będzie król. No tutaj widzimy tego. Widzimy to jeszcze, co zaznaczyłem na czerwono. Wydaje mi się, że tutaj będzie jakaś ultra broń. Jak sami tutaj widzicie, ninja atakują tą ich bazę i najprawdopodobniej pewnie yy, ta, to jest jakaś broń, która ma pewnie coś, nie wiem, wystrzelić, coś w tym stylu i po prostu ninja... No, przepraszam, coś mi przerwało. Yy, no to tak jak wcześniej mówiłem, to na pewno jest jakaś ultra broń, coś w tym stylu, będzie chciało wystrzelić, a nasi ninja, jak sam wskazuje tutaj zestaw, rysunek, to będą chcieli to powstrzymać, zanim zostanie ta broń wystrzelona. Tak. Co mi się w tym zestawie jedynie nie podoba? Kol. Jak tutaj sami widzicie, myślę, że to widać na obrazku. Czy mi się wydaje, czy po prostu cały Kol został po prostu zmieniony, no nie do poznania. Ta fryzura Kola to po prostu... No, tak jak mówiłem, ta fryzura Kola to mi się po prostu tak nie podoba. No sami zobaczcie, to jakby kitkę miał zawiązaną, coś w tym stylu. W ogóle e, przyjrzałem się strojom ninja, muszę to powiedzieć. E, podobają mi się naprawdę te stroje z tych wszystkich ninja, oprócz Kola. Po prostu wydaje mi się, że po prostu ani, te fryz, ani ta fryzura, ani po prostu ten strój, po prostu no beznadzieja. Muszę to powiedzieć. Po prostu beznadzieja. Mm. Ten zestaw na pewno zakupię, na pewno znajdzie się w mojej kolekcji, ale po prostu tego Kola tu chyba wyrzucę. No, kolejny zestaw to oczywiście te łódki, co wam mówiłem już.
E, tutaj też chyba mamy króla, mm, bo tutaj też berło jest, tak. Em, no, mamy y, jedną postać, tak, e, drugą mamy zamaskowaną, a trzecią to mamy oczywiście króla. Te łódki też mi się podobają, muszę to powiedzieć, tak, e, bardzo ładne. Mm. Nawet ta tych złoli przypomina mi coś z Lego Chima. Coś mi takiego przypomina, tylko że Chimie to nie była łódka, tylko była coś innego. Może ten żagiel mi coś przypomina, no coś w tym stylu. Naprawdę mi się to podoba i raczej znajdzie się w mojej kolekcji. Ym, jedyne zastrzeżenie jest do tego, że raczej będzie się trochę rozpadać, widać, y, widzę to po konstrukcji. Y, dlatego, no, to znaczy nie mówię o, o tym o Kaju, tylko o tych złoli. Widzę po konstrukcji, że najprawdopodobniej może się trochę rozpadać. No, ale raczej go zakupię. No i już koniec, ale jeszcze jeden zestaw nam pozostał. Koniec z Lego Ninjago z sezonu czternastego. Ale jeszcze e, zauważyłem, że wyszedł kolejny zestaw z Legacy. No. A mianowicie to jest robot Jaya. E, z oczywiście czwartego sezonu. Sami sobie zobaczcie. Powiem tak. Istna katastrofa. Powiem e, tak, mam ten zestaw, znaczy nie ten, tylko ten z czwartego sezonu, ten oryginalny chyba z dwa tysiące czternastego czy tam trzynastego roku. Ten po prostu to, no, brak mi słów. Ja rozumiem, że to jest cztery plus, że to raczej będzie kosztować, nie wiem, czterdzieści złotych, czy nawet jeszcze mniej. No ale ludzie, no co to jest? Przecież, no nie dość, że to jakieś srebrne takie kółko. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Tego w ogóle ani trochę tego nie było w tamtym zestawie. Mm. No, po prostu taki malutki on jest, ten zestaw, no kolory też takie wyblakłe. A poza tym, yy, przede wszystkim co ja tutaj też zauważyłem, co to w ogóle jest tego Anakondra i ta, ta maszyna taka. No wygląda mi trochę jak mały czołg, taki bardzo mały w pomniejszonej po prostu wersji. Jak jakiś czołg wystrzela coś tego malutkiego robota, kiedy tego nawet nie było w, w sezonie czwartym takiej maszyny, a o tym robocie to już po prostu nie wspomnę. No, no to niestety muszę to powiedzieć, zestawy z czternastego sezonu nie są za bardzo udane, tylko tamte dwa mi się podobają, a tamte inne raczej nie będą w mojej kolekcji. Ale te dwa raczej będą, no jedyne zastrzeżenia to co mówiłem, mam do tego kola, no i raczej go wyrzucę. Albo schowam gdzieś, gdzie nie, nie będzie go widać.
No, ja dziękuję za oglądanie. Jeśli film wam się podobał, to strzelcie suba na moim kanale i zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Trzymajcie się, do następnych filmów. Cześć!